Pamiętacie, jak mówiłam, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie rokiem niespodzianek? Nawet jeżeli nie pamiętacie, to będzie, a pierwsza niespodzianka jest już teraz w postaci premiery niemieckojęzycznego serialu My, dzieci z dworca Zoo, opartego na takiej bardzo, bardzo głośnej, popularnej powieści autorstwa Christiane F. Pod tym samym tytułem. Jest to serial niemieckojęzyczny, który został zapowiedziany przez H B O, które ten serial dystrybuuje w Polsce, zaledwie osiemnastego lutego, na dziewięć dni przed oficjalną premierą, ponieważ serial pojawi się na platformie w całości z ośmioma odcinkami dwudziestego siódmego lutego. My widzieliśmy wszystkie odcinki przedpremierowo i w pewnym sensie nagrywamy tą recenzję jako odpowiedź na wasze prośby, bo jak ta informacja o premierze pojawiła się w mediach, bardzo dużo osób zaczęło do nas pisać na priv z prośbą o recenzję i powiedzenie, czy po pierwsze warto czekać, warto się za to brać, a po trzecie, czy serial jest wierną adaptacją książki. Zanim jednak przejdę do samej recenzji, chciałabym troszkę wprowadzić Was w kontekst i w historię, bo nie jest to rzecz w tym momencie pewnie rozpoznawalna przez szczególnie to młodsze pokolenie. To jest książka, która powstała ponad czterdzieści lat temu i później bardzo, bardzo, bardzo długo czekała na swoją serialową adaptację. Ja bym ujęła to tak. My dzisiaj oglądamy Euforię i oglądamy historię Rue, która ma problem z uzależnieniem od substancji psychoaktywnych, a czterdzieści lat temu młodzież zaczytywała się w pamiętniku Christiane F. pod tytułem My, dzieci z dworca Zoo i była to opowieść o trzynastoletniej heroinistce z Berlina Zachodniego, która przeszła absolutne piekło w momencie, kiedy się od tej heroiny uzależniła. Zresztą nie tylko ona, ponieważ jest to oczywiście historia prawdziwa, historia oparta na faktach. Pod koniec lat siedemdziesiątych Berlin Zachodni zmagał się z absolutnie gigantyczną plagą uzależnień wśród bardzo młodych dzieciaków, takich właśnie dwunasto-, trzynasto-, czternastoletnich. Historia Christiane ujrzała światło dzienne dzięki dziennikarzom z magazynu Stern, którzy początkowo chcieli z nią przeprowadzić krótki wywiad po tym, jak zeznawała w takiej też głośnej sprawie pedofila, który W zamian za usługi seksualne dawał dzieciakom heroinę właśnie. Dziennikarze przyjechali do Christiane na wieś i zaczęli z nią rozmawiać i z tego krótkiego wywiadu zrobiła się bardzo, bardzo długa rozmowa, która została spisana i wydana właśnie w formie tego pamiętnika Christiane F., ale to nie tylko jej perspektywa została przedstawiona w książce, również jej matki, terapeuty od uzależnień, a także policjantki pracującej w wydziale narkotykowym. Książka stała się absolutnym hitem, mimo że była bardzo mocna, wielu szczegółów nie oszczędzono, była mroczna i no, w zamyśle miała zniechęcić młodzież do y, sięgania po narkotyki. Nie wiem, czy zniechęciła, ale na pewno stała się absolutnie kultowa, dlatego że przetłumaczono ją na trzydzieści języków i rozeszła się w pięciu milionach egzemplarzy, a sama Christiane F. stała się w pewnym sensie celebrytką. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na podstawie tej książki został nakręcony film pełnometrażowy, film, który został zilustrowany bardzo bogato muzyką Davida Bowie, który zresztą też pojawił się w tym filmie. I wspominam o tym, ponieważ do tego filmu, a również przecież do książki, bo na książce jest oparty, nawiązuje ten nowy serial My dzieci z dworca zoo, który będziecie mogli obejrzeć dwudziestego siódmego lutego. Zresztą, jeśli interesuje Was oryginalna książka, to ona w tej chwili jest, co akurat mnie bardzo zaskoczyło, dostępna na Spotify w formie audiobooka. Znaleźliśmy ją kompletnie przypadkiem, szukając po prostu e, jakichś informacji na temat My dzieci z dworca zoo i jest jak byk, możecie sobie jej po prostu normalnie posłuchać, tak jak płyty. Ten najnowszy serial w dużym stopniu nawiązuje do oryginału książkowego. Mimo że jest wersją uwspółcześnioną, a pewne wątki zmieniono, twórcy wyraźnie nawiązują zarówno do literackiego oryginału, jak i do tej filmowej ekranizacji, o której wspominałam. Te nawiązania niestety nie zawsze są udane, a dla osób niewtajemniczonych mogą okazać się wręcz niezrozumiałe. Mimo że y, opisane przez Christiane oryginalne wydarzenia miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem, serial y, nie do końca odtwarza nam y, tamten czas. Owszem, jest retro, ale powiedziałabym, że to retro jest takie bardzo w stylu współczesnych seriali Young Adult. Mam wrażenie, że to jest bardziej moda niż odtwarzanie faktycznych realiów danego okresu historycznego. Owszem, no jest retro. Ja bym powiedziała, że to tak trochę bardziej w klimacie lat osiemdziesiątych wyszło. E, oczywiście zapomnijcie o komórkach, zapomnijcie o komputerach. Mimo wszystko nie jest współcześnie, ale język, jakim posługuje się ten nowy serial, jest już jak najbardziej współczesny. Zmieniono też klimat oryginału. Historia trzynastolatki, która z takiej zwykłej dziewczyny przeistacza się w totalną ćpunkę, która ląduje w miejscu, w którym lądują już po prostu ludzie bez żadnej przyszłości i kończy właściwie prostytuując się za dawkę heroiny. Jest w książce i filmie pełnometrażowym bardzo mocno, bardzo, powiedziałabym, naturalistycznie pokazana. Zresztą film kręcono niewiele po wydarzeniach, które faktycznie miały miejsce, bo kręcono film na początku lat osiemdziesiątych, a te wydarzenia były pod koniec lat siedemdziesiątych. Tam się niewiele zmieniło i bardzo dobrze uchwycono tą taką atmosferę rozkładu, brudu, takiego nihilizmu. Serial nie próbuje nawet tego odtworzyć. Zamiast podejścia realistycznego zdecydowano się na różne zabiegi formalne, które z jednej strony wyglądają na inspirację Euforią, z drugiej strony wyglądają na inspirację Trainspotting. Nie do końca mi się to podobało, ale no cóż, przede wszystkim chciano trafić do współczesnego młodego widza, do widza, który jest przyzwyczajony do kompletnie innej estetyki, nie odstraszyć go właśnie tym brudem i rozkładem. Zdecydowano się na podkręcenie wszystkiego. Są ładni ludzie, są ładne kolory, są ładne designerskie wnętrza. Te lata osiemdziesiąte jednak fajnie wyglądały i mogą fajnie wyglądać, jeśli się je odpowiednio pokaże. Zdecydowano się też, co osobiście uważam za błąd, postarzyć nieco ekipę. To nie są trzynastoletnie dzieciaki, tak jak w książce, to są dzieciaki, które mają minimum szesnaście lat, a podejrzewam, że aktorzy mieli znacznie więcej. Może nie jest to tak do końca efekt, wiecie, Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć, gdzie y, tam, nie wiem, szesnastolatków grali trzydziestolatkowie, ale y, no to jest historia, która oryginalnie dotyczyła bardzo młodych dzieciaków, a tutaj mamy już takich młodych dorosłych. Czy te wszystkie zmiany wyszły serialowi na dobre? Mm, Przyznam, że nie wiem, bo myślę sobie, że na pewno stał się bardziej strawny, na pewno stał się bardziej oglądalny i ma szansę rzeczywiście trafić do grupy docelowej młodych ludzi, którzy szukają jakichś ambitnych mimo wszystko seriali dla siebie, bo to jest young adult z tej wyższej półki. To musimy sobie wyjaśnić. Natomiast niestety wydaje mi się, że mimo że serial powiedzmy w tak około dziewięćdziesiąt Stara się trzymać oryginału książkowego, to jednak te dziesięć procent zmian niekoniecznie sprawiło, że fabuła stała się bardziej zrozumiała. Na przykład, i tutaj może będzie to mały spoiler, ale trudno, muszę to powiedzieć, historia rodzinna Christiane została złagodzona, a skoro została złagodzona, to w pewnym sensie psychologiczne uzasadnienie tego, dlaczego postąpiła tak, jak postąpiła, ostatecznie wchodząc w ten świat narkotyków, nie jest do końca wiarygodne. Kiepsko wypadają też takie drobnostki, jak na przykład to, że dziewczyny chodzą w tym serialu ubrane jak ekscentryczne gwiazdy filmowe. I bardzo kontrastuje to z całą historią zdobywania pieniędzy na działkę dragów. Jeżeli mają na takie ciuchy, to dlaczego muszą posuwać się do bardzo desperackich działań, żeby zdobyć narkotyki? Dlaczego jeszcze nie sprzedały tych butów albo tej kurtki? Ja odniosłam wrażenie, że po prostu wszystko jest za ładne, za czyste, zbyt perfekcyjne, nawet w momencie, kiedy nie powinno teoretycznie być. I no miałam takie wrażenie, że te dziewczyny zamiast być na dworcu zoo, to raczej chodzą po wyprzedażach po centrach handlowych. Takich drobnych absurdów, drobnych nieścisłości jest w tym serialu więcej. Mogłabym oczywiście się na tym skupić, ale mam wrażenie, że głównie narzekam, a to nie do końca jest tak, że My dzieci z dworca zoo to jest serial zły. Wszystko zależy od tego, pod jakim kątem go oceniamy. Jeżeli oceniamy jako wierną adaptację książki, no to wierną adaptacją książki absolutnie nie jest. Natomiast jeżeli oceniamy w kategoriach serialu Young Adult, który podejmuje trudne tematy, no to jest to całkiem solidna produkcja, może nie Euforia, ale mimo wszystko wychodzi poza ten standard, do którego nas przyzwyczajono. Z jednej strony bardzo doceniam dbałość o pewne detale, doceniam to, że jest tak dużo muzyki Davida Bowie, a nawet jego sobowtór w pewnym momencie niezbyt podobny się tam pojawia, ale mimo wszystko to są takie ukłony od twórców w stronę oryginału, a także tej filmowej adaptacji, która pełna była przecież Bowiego. Natomiast no cóż, no ja jestem lekko rozczarowana tym złagodzeniem przekazu, jestem lekko rozczarowana tym postarzeniem ekipy, ale może uznano, że tak będzie lepiej, że lepiej do szerszej grupy z tym przekazem dotrzeć, niż zawęzić go do grupy jakichś wybrańców. Jestem ciekawa, co powiecie na temat tej adaptacji serialowej. Czy w ogóle znacie książkę, czy znacie film? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja pamiętam, że jak ta książka wpadła mi kiedyś dawno, dawno temu w ręce, to nie dość, że ją przeczytałam jednym tchem, to byłam też pod ogromnym wrażeniem. Ale od tamtej pory dużo się zmieniło i na rynku pojawiły się inne książki dla młodzieży, które no, zajmują się dosyć trudnymi tematami. Więc tym bardziej ciekawa jestem, na ile ta historia przetrwała próbę czasu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znacie My dzieci z dworca zoo, co sądzicie na temat tej książki, a jak już obejrzycie ten serial, bo jak mówię, zaraz będzie w całości do obejrzenia, to dajcie znać, jak się podobało. Tyle, jeśli chodzi o tą dzisiejszą recenzję. Jeżeli się podobała z kolei nasza recenzja, to zostawcie lajka, subujcie nasz kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. I dzięki, do następnego.